Marcin Dubiel znowu próbuje wrócić do internetu. Po wypuszczeniu w internet filmu przeciwko Konopskiemu i Wardędze, skompromitowany podczas głośnej afery twórca powraca do aktywności w sieci, a w kuluarach coraz częściej słychać plotki o jego powrocie do Federacji Fame. Oprócz tego Najka przegrała sprawę w sądzie przeciwko Ośrodkowi Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych, a Robert Karaś broni się dokumentami od ekspertów w aferze dopingowej. I to nie wszystko, o czym dzisiaj porozmawiamy, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw, ja jestem Tomek i będę twoim przewodnikiem po meandrach i czeluściach różnych internetowych aferek. Już w Polsce, dzień dobry i muszę się na nowo nauczyć korzystać z dymiarki. Zaczynajmy. A zacznijmy sobie od szybkiego update'u w sprawie Książula. YouTuber, jak zapewne mogliście słyszeć w jednym z ostatnich odcinków, miał konflikt z kandydatem na burmistrza miasta Stopnicy. Cała sprawa rozbijała się o określenie Muala, którego Książulo jest autorem i którym to określa wyjątkowo dobre jedzenie, które znajduje w rozmaitych restauracjach. No i to hasełko stało się takim jego znakiem rozpoznawczym. Twórca już kilka miesięcy temu podjął próbę rejestracji znaku towarowego, by sobie to hasełko zastrzec. Jak się jednak okazało, pan Damian Wielgus, który kandyduje na stanowisko burmistrza miasta Stopnica, zdecydował się jakiś czas temu spróbować zarejestrować znak Muala Kebab. Między panami w związku z tym doszło do sporu. Książulo oskarżył burmistrza o wykorzystywanie nie swojego znaku, ten natomiast wezwał youtubera do przeprosin pod groźbą zapłaty 100 tysięcy złotych kary w trybie wyborczym. Pan Wielgus stwierdził, że został pomówiony i taką knajpę jak Muala Kebab to każdy sobie może założyć i o co w ogóle Książulo ma pretensje. I jak się okazało, polityk nie rzucał słów na wiatr, bo rzeczywiście skierował sprawę do sądu w trybie wyborczym, natomiast jak się okazało, poniósł w niej sromotną porażkę. Książulo na swoim Instagramie poinformował, że cała ta sytuacja kosztowała go wiele nerwów i sporo pieniędzy, jednakowoż zakończenie jest pozytywne. Wygraliśmy sprawę, sąd oddalił wniosek pana Damiana o opublikowanie przeprosin. Sukces, wszystkiego najlepszego, nie mogło być inaczej, prawda zawsze się obroni, napisała do youtubera i jego adwokat. A widzowie w komentarzach gratulują i nie kryją satysfakcji. Wygląda na to, że mamy w tej sprawie happy end. Dobrze, że Książulo postawił się cwaniackiemu zachowaniu polityka i że również sąd zauważył absurd tej całej sprawy. Zdaniem wielu osób również absurdalne są poglądy katolickiej influencerki o pseudonimie Najka. O tej dziewczynie jest od jakiegoś czasu dosyć regularnie głośno ze względu na rozmaite filmy, które publikuje w social mediach. Te, które zdobywają najwięcej wyświetleń oraz polubień, są to filmy, które dotyczą seksu, a dokładniej na różny sposób wyrażanej przez tą panią deklaracji, że ona nie zamierza go uprawiać aż do ślubu. Czy jest to coś super interesującego? Raczej nie, choć nie można tej pani odmówić tego, że zdecydowanie wyróżnia się w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o swoje podejście. Poglądami i wypowiedziami katolickiej influencerki dosyć aktywnie zajmuje się profil Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Najka była przez nich do prokuratury zgłaszana aż dwukrotnie. Raz za rzekome negatywnie nacechowane wypowiedzi w stosunku do Ukraińców, a drugi raz, i o tym było już dużo, dużo głośniej, za jej wypowiedź w sprawie śmierci pani Izabeli z Pszczyny, która to zmarła w wyniku zbyt późno podjętej przez lekarzy decyzji na temat zakończenia ciąży zagrażającej jej życiu. Pani Izabela miała zaledwie 30 lat i osierociła malutką córeczkę. Cała ta tragedia zresztą spowodowała w Polsce masowe rozruchy, a osoby domagające się zmiany prawa aborcyjnego zjednoczyły się pod hasłem ani jednej więcej. Najka sytuację dotyczącą pani Izabeli z Pszczyny skomentowała następującymi słowami. Bardzo dobrze, że tak się stało, bo mimo wszystko to nie ludzie mają decydować o tym, które dziecko przeżyje, a które nie. To nie my o tym decydujemy, ludzie pro-life, tylko wy jakieś pro-choice itd. To wam pozwolił na takie traktowanie życia. Oczywiście po wypowiedzeniu tego typu słów w kontekście tak ogromnej tragedii w internecie rozpętała się burza, a na Najkę spadły gromy krytyki. Ona próbowała to tłumaczyć, że no to nie chodzi o to, że bardzo dobrze, że ta pani umarła, tylko o to, że ten płód mógł naturalnie obumrzeć, a nie zostać sztucznie zabitym przez lekarza.
Nigdy nie powiedziałam, że dobrze, że ta Iza z Pszczyny nie żyje. Nigdy tak nie powiedziałam. Nie róbcie ze mnie takiej złej kobiety. Ja zrobiłam odwołanie do filmiku od pani Dagmary, bo ona powiedziała, że lekarze czekali, aż płód obumrze. A ja powiedziałam i bardzo dobrze. I to było odwołanie do tego, że czekali, aż płód umrze sam. I że nie dokonali aborcji. I o to chodziło, że bardzo dobrze. Jesteście strasznie obłudni, jesteście strasznie kłamliwi, że na mój temat tak kłamiecie i tak manipulujecie moimi słowami.
Niezależnie od tego, jakie poglądy mamy na temat aborcji i jak sobie tę jej wypowiedź interpretujemy, to w związku z tym, co powiedziała, sąd nie zdecydował się jej skazać. Natomiast sama Najka przeszła jakiś czas później do kontrataku i pozwała osoby zarządzające profilem Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych. Jak się jednak okazuje, póki co bezskutecznie. Kilka dni temu oficjalny profil ośrodka poinformował caps lockiem: właśnie wygraliśmy proces z Natalią Ruś, pseudonim Najka. Sąd po przeprowadzeniu przewodu sądowego całkowicie nas uniewinnił, uznając, że wszystko, co zostało opublikowane na temat tej katocelebrytki, miało oparcie w prawdzie. Zgodnie z wyrokiem Ruś będzie musiała dodatkowo zwrócić nam dosyć wysokie koszty postępowania sądowego. Niedługo opublikujemy dokładną relację z tej sprawy. Do tego wpisu dołączyli dosyć niekorzystne zdjęcie influencerki, na co ta zareagowała prośbą o użycie nieco bardziej korzystnego następnym razem. Ośrodek natomiast odpisał, że ich zdjęcie idealnie oddaje jej zachowanie i tak Najka wygląda, kiedy wygłasza słowa krzywdzące innych ludzi. Natomiast to, o czym ośrodek nie wspomniał w tym wyroku, to fakt, że wyrok jest nieprawomocny, a w związku z tym wszystko może się jeszcze zmienić, bo biorąc pod uwagę, że Najka pisze, iż walka o sprawiedliwość nadal trwa, no to na pewno zamierza się od tego wyroku odwoływać. Jaka będzie skuteczność tego odwoływania się, to już zupełnie inny temat. I oczywiście, jeżeli w sprawie pojawią się jakieś nowe informacje, to będę Was update'ował, także koniecznie sobie, drogi widzu, zasubskrybuj, żeby tego nie przegapić. Kto subskrybuje mój kanał, na pewno nie przegapił też afery dopingowej Roberta Karasia. Przypomnijmy, sportowiec po raz drugi został złapany na dopingu. Tym razem w ramach badań wykonanych przy okazji bicia rekordu świata na dystansie pięciokrotnego Ironmana. Ogromne kontrowersje i lawinę krytyki w stronę sportowca wywołała próba tłumaczenia tego, co się wydarzyło, tym, że to, co wykryli teraz w jego organizmie, to są tak naprawdę substancje sprzed 18 miesięcy. Przytłaczająca większość osób w te wytłumaczenia nie uwierzyła, a Dawid Myśliwiec z kanału Uwaga Naukowy Bełkot wypuścił w tym temacie bardzo ostrego tweeta, a ostatnio uzupełnił go o dużo szerszą wypowiedź w filmie na YouTube, gdzie bardzo dokładnie opowiada, dlaczego jego zdaniem z perspektywy naukowej nie ma szans na to, żeby te substancje, które Robert Karaś przyjął, utrzymały się w jego organizmie przez półtora roku.
Ja osobiście nie wierzę w to tłumaczenie, że to jest coś sprzed półtora roku. Ta skala tego, jak dużo wtedy musiałoby tego być, jak u sportowca, który cały czas jest w treningu i w wyczerpujące starty zalicza po drodze.
No i Robert Karaś zdecydował się po raz kolejny wrócić do tematu, próbując udowodnić swoją wersję wydarzeń. O tym, że mówi prawdę, ma świadczyć opinia, którą opublikował na swoim profilu na Instagramie. Jak czytamy, doktor habilitowana Ewa Kłodzińska otrzymała od Roberta Karasia pytanie, czy sterydy anaboliczno-androgenne, w tym drostanolon, mogą być wykrywane w organizmie po 30 dniach od ich zastosowania w postaci iniekcji domięśniowej. W odpowiedzi pani doktor odesłała dwie strony opinii, na których to łącznie zawarła 8 akapitów tekstu, z których najważniejsze są 4 ostatnie, informujące o wnioskach jej badań. Sterydy anaboliczno-androgenne mogą być wykrywane w organizmie nawet po wielu miesiącach od ich zastosowania, co jest związane zarówno z zastosowaną dawką, jak i dalszymi procesami zachodzącymi w organizmie. To dotyczy drostanolonu, inaczej znanego jako masteron, ale w drugim akapicie też znajduje się istotna informacja. Podobna sytuacja ma miejsce w przypadku klomifenu, który może być wykrywany w płynach ustrojowych nawet po wielu miesiącach od podania. Klomifen był drugą substancją, która została znaleziona w organizmie sportowca. Robert Karaś w opisie posta podkreśla jeszcze fakt, że według dr Kłodzińskiej wykorzystanie tego typu substancji u zawodników trenujących triatlon nie ma żadnego logicznego uzasadnienia, wręcz ich wykorzystanie byłoby niekorzystne dla tego typu dyscypliny sportowej. No i ktoś by powiedział w sumie spoko, na opinię jednego naukowca Robert przedstawia opinię drugiego naukowca, który ma na ten temat zdanie nieco inne. Z tą opinią jednakowoż opinia publiczna ma dwa problemy. Po pierwsze, niektórzy zwracają uwagę na fakt, że to, iż opinię zlecił Robert Karaś, obniża wiarygodność przygotowanego przez tą panią dokumentu, ponieważ niestety, ale zdarza się tak, że jeżeli ktoś zleca przygotowanie konkretnej opinii bądź badań, to zależy mu na udowodnieniu bardzo konkretnego rezultatu i nigdy nie można wykluczać tego, że zakulisowo ktoś próbował wpłynąć na treść opinii, którą potem czytamy. Drugim dużo częściej podnoszonym zarzutem i dużo ważniejszym jest nieprecyzyjność wydanej przez panią doktor Ewę Kłodzińską opinii, ponieważ zwrot, że jakieś substancje mogą być wykrywane w organizmie nawet wiele miesięcy po zażyciu, nie mówi nam tak naprawdę niczego. Czy 3 miesiące to wiele miesięcy? No pewnie tak. Czy 6 miesięcy to również wiele miesięcy? No pewnie tak. Ale czy 18 miesięcy to nadal wiele miesięcy, czy już nie? Tego nie wiemy. Gdyby tu była mowa o oknie czasowym rzeczywiście kilkumiesięcznym, no to sprawa byłaby w miarę jasna. Ale największe kontrowersje budzi fakt odstępu półtorarocznego między zażyciem substancji a wykryciem ich. Czytając komentarze jasno widać rezultat. Nieprzekonanych nie przekonało, a tych, którzy chcieli wierzyć w dobre intencje Roberta, utwierdziło to w tym, że słusznie go bronią. Natomiast niezależnie od tego, jaka jest prawda, przed sportowcem wizerunkowo bardzo ciężkie miesiące, a skazy, która powstała na jego obrazie w oczach naprawdę wielu odbiorców, najprawdopodobniej nigdy nie uda się do końca usunąć.
A czy kiedykolwiek skazy wizerunkowe zdołają usunąć bohaterowie afery Pandora Gate? To się jeszcze okaże, a rozgrywka trwa. W ostatnich dniach byliśmy świadkami naprawdę bardzo wielu wydarzeń, bezpośrednio związanych z prawie wszystkimi osobami zaangażowanymi w głośną aferę. Od dłuższego czasu można było usłyszeć plotki o tym, iż szykowany jest jakiś mocarny film z brudami na Sylwestra Wardęgę, który zmiecie go z powierzchni ziemi. Jak się okazało, Druid otrzymał ten film przedpremierowo od którejś z osób, która pomagała w przygotowaniu go. Zdecydował się on o tym poinformować na specjalnym live'ie, na którym to obejrzał fragmenty filmu dotyczące jego osoby, a także się do nich odniósł. Okazało się bowiem, że film nie dotyczy tylko jego, ale również Konopskiego, a także pobieżnie Sukanek. A narratorem filmu okazał się być Denitrozyniak.
Dobry wieczór, Polsko. W ostatnim czasie pojawiły się informacje odnośnie mojego filmiku na Sylwestra Wardęgę i Konopskiego.
Jak się okazało, przy produkcji tego filmu współpracować mieli Nitro, Marcin Dubiel, a także Boxdel, który, jeżeli wierzyć temu, co mówi Sylwester, aktywnie dostarczał informacje, które miały być użyte przeciwko niemu. Taki to finał wielkiej przyjaźni między panami.
Natomiast teraz z pełną świadomością mogę powiedzieć, że on jest złą osobą. Tyle o nim w Pandorze się dowiedzieliście, a ja przez ten ostatni miesiąc, się wydaje, że gdzieś tak tyle poszerzyłem wiedzy swojej.
Jeżeli chodzi o zarzuty w filmie dotyczące Sylwestra, to było to raczej powtórzenie rzeczy, które były już mielone przez opinię publiczną wcześniej, a Sylwester z racji, że widział film przedpremierowo, no to mógł się dobrze do tego przygotować i raczej sprawnie wszystko, co było mu zarzucane, po prostu poodbijał. Od razu po zakończeniu livestreamu Sylwestra odpalił się inny stream, tym razem należący do Nitra. Nitro na streamie puścił widzom cały film, skomentował okoliczności jego wycieku, twierdząc, że nie wie, kto go zlikował, a na koniec połączył się z Marcinem Dubielem na TeamSpeaku i wokół wszystkich tematów pandorowych sobie przez jakiś czas rozmawiali.
User joined your channel.
Siema.
O ja p***dolę.
Halo? Jak jestem wywoływany do tablicy, to stwierdziłem, że się połączę. Jak do Boxdela raz przyszedłem i mu powiedziałem o paru rzeczach, a Boxdel powiedział: ej, ale kurwa, no, a ty, ja to wszystko nagrywałem po Pandorze, a ty nie? No kurwa nie.
Wielu nowych informacji z tej rozmowy się nie dowiedzieliśmy, ale można było wyczuć jedno. Marcin Dubiel niczego nie zrozumiał i nadal nie wie, co zarzucają mu ludzie.
Ej, a w sumie to tak na koniec dnia, to co ludzie mi teraz aktualnie zarzucają? Bo ja od pół roku się mierzę z tym, że w sumie nie do końca, wiesz, wszyscy mi piszą, że...
Dobra, ja ci, Marcinku, wytłumaczę.
Panowie trochę jeszcze porozmawiali, potem zakończyli live'a i potem Sylwek znowu odpalił swojego live'a i komentował to, co oni tam u siebie mówili. I taki to się zrobił głuchy telefon, ale wiele osób czekało bardzo mocno na odpowiedź Konopskiego, któremu to w filmie Nitra zostały postawione dosyć konkretne zarzuty. Najmocniejszym z nich było kolaborowanie z Boxdelem podczas przygotowywania filmu na niego, a świadczyć o tym miał ten fragment rozmowy między panami.
Halo Miki.
Siema, Paxto.
Cześć, byku.
Fajny film, powiem ci, spoko go zrobiliście. Mam dla ciebie dobrą wiadomość ogólnie.
Oprócz tego Nitro, komentując inny fragment prywatnej rozmowy między panami, zwrócił uwagę na to, że Konopski doradzał Boxdelowi, by ten poszedł z Wardęgą na noże i mocno krytykował działania druida, a także podważył intencje Konopskiego w kontekście przyjmowania walki na Fame MMA, sugerując, że zakulisowo Konopski próbował się z Fame'em dogadać, a publicznie mówił, że brzydzi go ta federacja i wszystko, co związane z Boxdelem. Konopski do tematu odniósł się bardzo mocno, zarzucił Nitrowi manipulację Bowiem ten miał użyć zaledwie wyciętych z kontekstu fragmentów rozmowy Konopa z Boxdelem, w związku z czym Konop zdecydował się w opisie filmu załączyć całą treść rozmowy. Kilkuminutowej rozmowy, która zdaniem twórcy komentarzy odbyła się dlatego, że otrzymał informację, iż Michał Boxdel Baron ma być w bardzo słabym stanie psychicznym, więc zadzwonił do niego, żeby o tym porozmawiać. I jeszcze raz podkreślił, że jego zdaniem decyzja o tym, żeby mocno odciąć osobę Boxdela od zarzutu o bycie pedofilem, była słuszna i bardzo istotna. Oprócz tego Konop podkreślił, że w kontekście krytykowania ruchów Sylwka to normalne, bo fakt, że współpracowali przy rozgryzieniu tej sprawy, nie zmienia tego, że każdy z nich odpowiada za siebie i nie muszą zgadzać się ze wszystkim, co ten drugi robi. A w kontekście Fame MMA poinformował, że pomimo iż otrzymywał bardzo wysokie oferty, to nie zdecydował się na fali głośnej afery przyjąć takowej i zawalczyć, a także zadeklarował na odcinku, że aby nie było żadnych wątpliwości, oświadcza publicznie, że nigdy nie zawalczy już w żadnej federacji freakfightowej.
A, mocne, mocne.
Odpowiedź Konopskiego przez większą część community została odebrana dobrze, zresztą tak jak się wszyscy spodziewali, ponieważ film, który był skrzętnie przygotowywany przez wiele tygodni przez ekipę związaną z Marcinem Dubielem, wcale nie okazał się być tak mocny, jak to zapowiadali, a wszystkie zarzuty skierowane do panów okazały się być całkiem proste do odbicia. Niezależnie od tego, czy z niektórymi z nich można się zgadzać, czy nie zgadzać, wizerunkowo nie zrobiło im to dużej szkody. Ciekawą rzecz natomiast na jednym z kolejnych livestreamów powiedział Nitro, bo jeżeli wierzyć jego słowom, to osobą, która zlikowała ten film do Sylwestra Wardęgi, miał być Boxdel. I jest to bardzo dziwny zwrot akcji.
Ta sprawa jest prosta, nie? A mianowicie Boxdel dał film Wardędze.
Czyli podsumowując, Boxdel po Pandorze nawiązał bardzo bliską relację z Sylwkiem Wardęgą, ponownie zostali bliskimi kolegami i najpierw za jego plecami dostarczał materiały na Sylwka do filmu, żeby go, jak rozumiem, zniszczyć, a tuż przed publikacją tego filmu wysłał ten film do Sylwka, żeby mu pomóc i żeby go ochronić. To na papierze nie ma dużego sensu. Chyba że weźmiemy pod uwagę, że film jest dosyć słaby i Boxdel mógł się zorientować, że i tak nie zrobi Sylwkowi i Konopowi żadnego damage'u, a on wyjdzie na zdrajcę i narazi się na zemstę. W związku z tym, aby zredukować potencjalny damage, może przyznał się do wszystkiego Sylwkowi i pokazał mu ten film. Ciężko powiedzieć, bo co tam prywatnie się działo, to tak naprawdę nie wiemy i możemy się tylko domyślać ze strzępków informacji, które do nas docierają. Sytuacja jest bardzo rozwojowa, główny bohater, czyli Buxton, póki co nabrał wody w usta, ale za to do uniwersum dołączył Sławomir Mentzen, który podzielił się takim oto wpisem na Twitterze, sugerując, że Sylwkowi Wardędze może grozi jakieś niebezpieczeństwo, bo ten miał dotrzeć na spotkanie z nim, ale urwał się z nim kontakt. Jednak wszystko wskazuje na to, że Sylwester miewa się nieźle, ponieważ jeszcze tego samego dnia wstawił storkę, informując, że miał bardzo ciekawy dzień, a teraz kiedy to nagrywam, czyli w sobotę wieczorem, właśnie wesoło prowadzi sobie live'a. A póki co w tym temacie powiem tylko tyle, że poczekałbym na rozwój wydarzeń, no i przede wszystkim jakąś wypowiedź Boxdela. Już niedługo kolejna gala Fame, więc podejrzewam, że przed pojawieniem się na niej publicznie będzie chciał się do tego jakoś odnieść, bo tak naprawdę on na tej całej sytuacji Wyszedł najgorzej. No chyba że przypomnimy sobie o Marcinie Dubielu, który niedługo po publikacji filmu wymierzonego w Konopa i Wardęgę chyba zdecydował, że czas najwyższy wracać do internetu. Na Instagramie influencera zaczęły regularnie pojawiać się instastorki, a na swoim kanale YouTube'owym opublikował film zatytułowany Rocznica na Safari. Film jest vlogiem, na którym razem z dziewczyną świętują drugą rocznicę związku na safari. No i tyle o tym filmie. Para próbuje zachowywać się na nim, jakby nic się nie stało i jakoś tam żyć normalnym życiem. I pomimo że próbują, to internauci nie chcą na to pozwolić. 8000 łapek w dół do zaledwie 3000 plusów to wynik po 11 godzinach od publikacji tego materiału, a pod filmem kilkaset mocno wymoderowanych komentarzy, ponieważ praktycznie wszystkie negatywne są błyskawicznie usuwane, a na kanale zostają tylko te, które puszują narrację korzystną dla Dubiela. Na szczęście nieco mniej moderowanym miejscem w internecie jest Twitter i tam komentujący są już dla Dubiela bezlitośni. Jeżeli wideo, którego narratorem był Denitrozyniak, miało ułatwić Dubielowi powrót do internetu, to póki co nie idzie to najlepiej. Po raz kolejny w eterze pojawiła się też plotka odnośnie jego rzekomej walki na najbliższej gali Fame MMA i po raz kolejny w obieg poszła ona na odcinku Szalonego Reportera. Poprzednio Szalony sugerował, że Dubiel ma walczyć z Konopskim, za co został brutalnie wyjaśniony, bo okazało się to pomówieniem. Tym razem dostaliśmy informację, że Fame ma rzekomo szykować powrót Dubiela na gali numer 21. I co ciekawe, tym razem federacja zdecydowała się do tych rewelacji odnieść. Oczywiście wszystkiemu zaprzeczając, a powiązany z organizacją Piotr Lipski informuje, że nie tylko na karcie walk nie ma takiego zestawienia, ale wprost informuje, że Marcin Dubiel nie zawalczy na kolejnej gali. Na kolejnej nie, ale czy za dwie gale albo za trzy gale, tego nie wiemy. Sytuacja jest rozwojowa, póki co internet jest nadal bardzo mocno negatywnie nastawiony do osoby Marcina i ciężko im się dziwić, biorąc pod uwagę, jak kiepsko sobie radził z tłumaczeniami podczas Pandory. Jeżeli w tej sprawie coś nowego się wydarzy, to oczywiście będę was update'ował. Póki co natomiast dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!